Ponad milion sześćset expa to dużo? Myślę, że bardzo dużo i to tylko dla jednego pojazdu. Tak jest, to jest Chisel a la Składak. Ja nazywam się Hincul i dzisiaj powiem kilka słów na temat tego pojazdu. Doskonale wiecie, wbijałem akurat ten pojazd, byłem bardzo ciekaw tego pojazdu. Dlaczego? Dlatego, że jest połączeniem naprawdę trzech dobrych czołgów, a mianowicie Pattona, jednego z moich ulubionych czołgów średnich. Oczywiście tutaj mamy świetne działo, może nie są takie parametry jak na Chieftainie, ale działo od Chieftaina oraz kadłub od Centuriona Actiona dziesiątki. Jeżeli chodzi o sam wygląd pojazdu, powiem Wam, że nie rzuca on się tak mocno w oczy. To jest chyba jeden z najładniejszych tych ala składaków w porównaniu do The Machine. Tamten, gdyby nie te zębiska rekina, może ten wygląd byłby zdecydowanie lepszy, ale patrząc ogólnie na Chisela, Kisiela, pojazd naprawdę fajnie się prezentuje. Mało tego, mamy po boku osłony na gąsienicę, tak samo z przodu na dolną płytę kadłuba, tak samo z tyłu i powiem Wam, że to jest pancerz warstwowy. Tak jest, o dwudziestu pięciu milimetrach. Ten czołg na pewno pojawi się w oku Hincula. Jestem bardzo ciekaw testów tego pojazdu z innymi pojazdami, choćby nawet właśnie z The Machine, z Centurionem Actionem, czy również choćby nawet właśnie z Pattonem. Zobaczycie, jaka jest różnica pomiędzy tymi pojazdami. Powiem Wam, że jeśli chodzi o mobilność tego pojazdu, moim zdaniem on lepiej nawet jeździ niż The Machine. Może delikatnie The Machine jest szybszy na prostej, ale jeśli chodzi o właśnie jakieś podjazdy pod górki, tutaj ten pojazd zdecydowanie sobie lepiej radzi. To jest takie moje na razie wrażenie, na razie jeszcze tego aż tak mocno nie sprawdziłem. Kilka bitew rozegrałem tym pojazdem i powiem Wam, że bardzo dobre wrażenie ten pojazd robi. I teraz ogólnie, czy warto było poświęcić tyle czasu na wbijanie aż miliona sześciuset doświadczenia na jeden pojazd? Powiem Wam, że było warto, no bo nie wydaliśmy ani jednego centa, to jest raz. Druga sprawa, dostaliśmy dużo fajnych nagród, naprawdę dużo fajnych nagród, sporo srebra, nawet było chyba złoto, o ile dobrze pamiętam, dni premium. Było tych nagród bardzo dużo i dostajemy, można powiedzieć, za darmo fajny pojazd do gry. Co mi się podoba jeszcze w tym pojeździe? Opuszczanie działa, mamy świetną wieżę od Pattona M czterdzieści osiem A pięć.
I kolejna rzecz jest taka, działo od Chieftaina. To działo nie ma takich parametrów, tak jak już powiedziałem wcześniej, tak jak Chieftain, no bo tutaj mamy troszeczkę gorszy czas skupiania, gdzie on wynosi akurat na tym pojeździe dwa i trzy. Tak więc jest spora różnica, jeśli chodzi o celność zero trzydzieści dwa. Tutaj jest akurat dobrze. Na podstawie mamy pociski A P C R, na Goldzie również mamy pociski A P C R, tak samo jak na Chieftainie. Penetracja jest również taka sama i słuchajcie, jest to czołg średni z dobrymi uszkodzeniami, bo czterysta na strzał. W porównaniu do Pattona, jeśli chodzi o sam czas przeładunek, tak, mamy troszeczkę gorzej, ale mamy większe uszkodzenia. Tutaj chyba na maksa już z takim setupem mi akurat udało się osiągnąć siedem dwanaście, tak więc niedużo, a na Pattonie mam sześć osiemdziesiąt, coś koło tego. W każdym razie no jest delikatna różnica, ale nie jest to jakaś mocno powalająca różnica i mamy dodatkowo większe uszkodzenia, no bo na Pattonie mamy trzysta dziewięćdziesiąt na strzał, a tutaj mamy czterysta, tak więc jest fajnie. I teraz tak, co do wieży, słuchajcie, wieża dwieście pięćdziesiąt cztery, tak więc z przodu mamy troszeczkę pancerza, boki siedemdziesiąt sześć, z tyłu pięćdziesiąt jeden i teraz kadłub, słuchajcie, sto dwadzieścia jeden z przodu kadłuba, ale powiem wam, że ten kadłub potrafi sporo odbić, z tego względu, że mamy tą osłonę, tak samo bokiem potrafimy też sporo odbić. Już kilka bitew miałem takich, gdzie po prostu dingałem, z tego względu, że te takie jakby osłony, one nas chronią właśnie przed kumulakami. Jest to pancerz warstwowy o grubości dwudziestu pięciu milimetrów. I teraz opuszczanie działa minus dziesięć stopni i powiem wam, że to działo tak delikatnie jest różnica w porównaniu do Pattona. Fajniej ono nam idzie na dół. Patton ma minus dziewięć stopni i w niektórych właśnie miejscach, grając tym pojazdem, ustawiając się w tych samych miejscach właśnie Pattonem, Pattonem jest problem czasami opuścić to działo tak, tak jakbyśmy po prostu chcieli. Tutaj naprawdę jest zdecydowanie lepiej, bardziej komfortowo czujemy się. Dalej, może troszkę jeszcze tutaj przybliżę temat mobilności tego pojazdu. Słuchajcie, tysiąc czterdzieści koni, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o współczynnik, mamy dwadzieścia dwadzieścia cztery konia na tonę, tak więc jest również nieźle, prawie dwadzieścia i pół konia na tonę. Prędkość maksymalna tego pojazdu pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, jest lepiej niż na Centurionie Actionie. Tak więc powi-, powiem Wam, że tu naprawdę nie możemy się przyczepić, jeśli chodzi o mobilność. Wszystko resztę Wam dopowiem, pokażę w, ogólnie w moim materiale, jeśli ten pojazd znajdzie się w oku Hincula. Porównamy sobie właśnie z wieloma innymi pojazdami w grze i sami zobaczycie, czy warto było go robić, jak on wypada na tle właśnie konkurencji. Moim zdaniem no to jest jeden z lepszych pojazdów, jeśli chodzi o czołgi średnie. I teraz krótka odpowiedź na temat ogólnie mojej gry składakami. Tak jak już wcześniej mówiłem, że nie będę grał tymi pojazdami, to jest tak jak już powiedziałem wcześniej, prezentując The Machine. Owszem, tak mówiłem, ale patrząc na ogólną liczbę tych pojazdów, gdzie w większości robi te czołgi, później nimi gra, one są, słuchajcie, o wiele lepsze niż niektóre pojazdy drzewkowe. To dlaczego akurat ja nie mogę spróbować zobaczyć, co ten pojazd sobą reprezentuje, jak on się zachowuje w porównaniu właśnie do innych pojazdów w grze, tak żeby wiedzieć po prostu, znać jego słabe miejsca. Nie robiłem do tej pory żadnych innych składaków, tylko i wyłącznie zrobiłem The Machine. I gdyby nie to, że te pojazdy mi tak totalnie dopiekły, grindując właśnie tego Chisela, gdzie grałem tylko i wyłącznie brytyjskimi i amerykańskimi pojazdami typu Patton, M sześćdziesiąt, później Super Conqueror, Centurion Action, dziesiątka, jak i również właśnie Chieftain, gdzie The Machine praktycznie non-stop robiły sieczkę na, można powiedzieć, polach bitewnych. I powiedziałem sobie dość, muszę w końcu odkupić ten pojazd, zobaczyć, jak on się prezentuje, jakie są jego słabe strony. Teraz już wiem i wiem, jak przeciwko temu pojazdowi można walczyć. Na pewno The Machine nigdy się nie pojawił u mnie na kanale, jeśli chodzi o oko Hincula, ale jeśli chodzi o Chisela, ten pojazd, jak jak powiedziałem wcześniej, prezentując go pierwszy raz, na pewno chciałem go porównać i to zrobię. Chisel jest naprawdę bardzo fajnie wyglądającym czołgiem. Nie jest to oczywiście, słuchajcie, jakiś oryginalny pojazd, gdzie został kiedykolwiek stworzony, ale zobaczcie, ile takich pojazdów mamy w grze, różnych właśnie takich składaków, gdzie nawet wzią-, weźmy sobie polską nację, ile tych pojazdów jest takich, które nie opuściły w ogóle nawet projektów technicznych, a co mówić o powstaniu jakichkolwiek prototypów. Tak więc takie moje szybkie sprostowanie na temat właśnie całej gry tymi pojazdami. I teraz na sam koniec, słuchajcie, pojazd wart jest robienia, grindowania tej bańki sześciuset tysięcy doświadczenia, bo naprawdę fajnie sobie radzi. Na razie nie rozegrałem dużo bitew tym pojazdem, ale on ma potencjał. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Hej!